Co może być lepszego od posiedzenia sobie na dworze po obiedzie? Ciepłe słońce i świeże powietrze.
No co? Na dworze to pomoże.
Kocham cię. Wyjdziesz za mnie?
No i wiesz, ja sobie tam szedłem, co nie? Halo, co to miało być?
Jak to co? Nie widziałeś, jaką miała pierdziawę?
Ej, kochanie, nie chciałabyś dzisiaj może wyskoczyć do kina?
Co? Nie, dzisiaj umówiłam się z koleżankami, żeby wbijać level.
Ale, no wiesz, dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień.
Naprawdę? To już dzisiaj?
Tak, to już dzisiaj ten specjalny dzień.
Tak, to już dzisiaj jest event z podwójnym expem. Dzięki, że mi przypomniałeś!
Nie, mamy dzisiaj rocznicę. Wiesz co, misiu? Dawno nie oglądaliśmy naszego filmu.
Jakiego filmu?
No wiesz, tego romantycznego.
Romantycznego? Nie pierdol, Barca z Realem gra.
Czekaj, czekaj, muszę poprawić makijaż, to będzie pięć sekund.
Nie, taksówkarz czeka na nas od dziesięciu minut, zaraz odjedzie.
Przysięgam, to będzie pięć sekund.
A, pięć sekund. Już ja znam te wasze pięć sekund.
Okej, ja już jestem gotowa.
Miałaś rację. Halo?
No cześć, jak tam na spotkaniu z kolegami z pracy?
No dobrze. Dobrze, dobrze. Już, już wracam.
Czekaj, czekaj, upiłeś się? Ile wypiłeś piw? Tylko bez kłamania.
Gdzie pijany? Trzy piwa wpiłem.
Trzy piwa? Ani się waż wracać mi do domu. Masz tam siedzieć i pić z nimi dalej, żebyś mi wstydu nie przyniósł. Trzy piwa. Trzy piwa to ja na rozgrzewkę biorę.
Kochanie. Co, co ty robisz?
Gram w Naruto, nie widzisz?
A nie mieliśmy przypadkiem jechać do twoich rodziców na obiad?
No mieliśmy, ale obiad ja sobie mogę zjeść w domu, a poza tym weź zamów pizzę, bo zgłodniałam. Ja im coś tam wkręcę.
Okej.
Uff, trzeba się ubrać, ale wszystkie skarpetki chyba są w praniu. O. A co tam? Pociągnę w nich jeszcze dwa dni.
Ty, i ona do mnie wtedy, czy ja widziałem jej pierdziawę.
Co ty gadasz?
No.
Ech, A czy wy widzieliście nasz kolejny film? Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę.
Łapkę w górę, kliknijcie w dzwoneczek oraz zasubskrybujcie nasz kanał.
Żeby być na bieżąco, mało tego, zapraszamy was do wspólnego zagrania w grę Naruto.
Naruto Online.
Dokładnie tak, która jest darmową grą przeglądarkową free to play na oficjalnej licencji i mało tego, jest całkowicie po Dokładnie tak, więc zostawiajcie swoje niki na dole w komentarzach, a my wybierzemy kilka osób i z wami zagramy.
Polsku.
Mało tego, w opisie macie link do gry i zapraszamy was na naszego Facebooka, Instagrama, na którym mamy konkurs i są do wygrania koszuleczki, także Facebook, Instagram, Snapchat oraz grupa na Facebooku, również do sklepu.
Instagrama, Snapchata. Snapchat.
Wszystkie linki macie w opisie.
W opisie. Mało tego, mamy dla Was bardzo ważne pytanie. Czy chcielibyście, żebyśmy wrzucili na nasz kanał
Nowe odcinki, inne odcinki, oczywiście te, które są, zostaną. Tamte miały być w środku tygodnia jako dodatkowy odcinek, byłyby to luźniejsze odcinki, w których moglibyście poznać nas bardziej jako ludzi. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę lub odpowiedzcie w ankiecie na górze, co o tym sądzicie. To wszystko i do zobaczenia.